Action usłyszałem w słuchawce, co znaczy, że jesteśmy z wami po krótkiej przerwie muzycznej i będziemy was raczyć ciekawostkami. Ja mam zacząć, czy ty?
Może zacznij.
Dobrze, jakie jest twoje ulubione zwierzę, bądź też ich stado?
Koty lubię.
Koty. A moim ostatnio są drożdże i teraz dlatego właśnie przytoczę pewnego rodzaju historyjkę. Wyobraź sobie, że, i teraz y, czytam, przekształcanie soku z winogron w wino jest dla drożdży dość stresującym zadaniem. Naukowcy z Hiszpanii odkryli, że wyłączenie genów odpowiedzialnych za stres w komórkach drożdży pozwala poprawić możliwości e, fermentacyjne właśnie drożdży.
Czyli one jak są zestresowane, to gorzej pracują po prostu.
To, to, to gorzej się wszystko fermentuje, a jak jest drożdży, ewentualnie grupa, czyli drożdże są odstresowane, to po prostu pracują na sto procent swoich możliwości. No to dokładnie, tak jak z, tak jak z kotami, tak jak z, z, z innymi zwierzętami i ludźmi.
To tak jak ja i ty w zasadzie. Zupełnie.
To fascynujące, nieprawdaż?
No właśnie, ty powiedziałeś o, znowu o jakimś tam kolejnym odkryciu amerykańskich naukowców, no i ja po prostu tutaj się troszeczkę dostosuję, też amerykańskich.
Nie, to pani odkryli.
Och, przepraszam cię, to no dobra, ja mam o, <laughs> ja mam o amerykańskich naukowcach, słuchajcie, wszyscy, koniec otyłości, uchroni przed tym po prostu e, rząd Ameryki, który, który łoży ogromne sumy na e, wykrycie genu otyłości i został on wykryty, co prawda jeszcze nie u ludzi, ale u mszyc, nazywa się Ikke.
Nie, jak będziesz mnie słuchać uważnie, to będziesz coś zapamiętywać z moich ciekawostek.
E, I powoduje on, że nawet podczas przyswajania dużych dawek e, tłuszczy węglowodanów nie, e, nie tyją te oto owodziki.
Wydalają te, rozumiem, tłuszcze. A mszyc to już taki kroczek bym powiedział, taki.
No i by się... To taki kroczek, to właśnie. Szkoda, że tego nie widzicie. Mam tu świetną panią, taka, która zajmuje całą ławeczkę w parku.
Asia? Nie. <laughs> No dobrze, czytaj dalej. <laughs> Strasznie jesteś impulsywną osobą, więc aż się boję.
Więc właśnie, już od, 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 od mszyc do człowieka już tylko tyle, więc już myślę, że za jakieś czterdzieści lat będziemy uwolnieni od otyłości na stałe, po prostu już będziemy się rodzić bez genu Ikke i będzie pięknie, wspaniale.
<laughs> Bez genu Ikke. I jeszcze kilka genów by się nam przydało dawać, oczywiście osobna historia.
Na przykład agresję.
Na przykład agresję, tak, i takie nie, niepotrzebne wzburzenie.
Dobrze, ja chciałabym przypomnieć jeszcze o konkursie, ponieważ pierwsza osoba, która do nas dzisiaj zadzwoni, otrzyma kosmetyki.
Gen Ikke dostanie w prezencie, on zapakowany.
Dołożyłam kosmetyki, do kosmetyków dołożyłam jeszcze płytę, a teraz jeszcze dołożę zaproszenie do Blue, więc jeżeli chcecie dotrzymać te trzy atrakcyjne nagrody, zadzwońcie do nas na Skype'ie. Nasz login to Poranek w Patio, pisownia łączna. Czekamy na wasze połączenie. Możecie też z nami e, porozmawiać, przytoczyć jakąś ciekawostkę, ustosunkować się do sytuacji w polskiej piłce nożnej. W zasadzie można wszystko, wolna Amerykanka.
W zasadzie dokładnie. Wszystko można, byleby jest ostrożna. Poza tym te nagrody, o których Asia mówiła, one naprawdę są w zasięgu ręki, bo tych nagród jest strasznie dużo. es em esów od was też jest sporo, ale ponieważ, jak powiedziałem, nagród jest też dużo, więc naprawdę szansa jest ogromna, więc gorąco polecam. No i gorąco polecam adres mail wstawaj małpa patio t v kropka kropka p l. No i dzięki temu możecie komentować na bieżąco to, się, to, co się dziś dzieje w naszym poranku, a wczoraj stało się w naszej piłce nożnej, bym powiedział, w reprezentacji.
Może ja jeszcze zaprezentuję, żeby Was jeszcze bardziej zachęcić.
Proszę bardzo, Asiu, proszę, zrób to.
Do wygrania są płyty C D, tutaj właśnie składanka The Best of Pop. Mamy również płytę jednego z naszych gości, którego gościliśmy w dzisiejszym tygo- w tym tygodniu.
Mój ulubiony zespół, Power of Trinity.
Twój ulubiony zespół Power of Trinity. I mamy jeszcze Moon. To jest troszeczkę taki zespół, zestaw, zespół metalowy, to jest zestaw dwupłytowy, także myślę, że warto. Do rozdania mamy również na Ministry of Sound zaproszenia. Pamiętajcie, S M S na numer siedem dwa sześć zero jeden w treści wpisie M O S i podajcie swoje dane, imię i nazwisko. Wtedy się do Was odezwiemy. A jeżeli zależy Wam na zaproszeniu do Blue, gdzie będą tańczyć i pokazywać swoje szerokie umiejętności tancerze You Can Dance, też napiszcie do nas S M S-a pod numer siedem dwa sześć zero jeden, w treści wpiszcie Blue i podajcie swoje imię i nazwisko. No to by było tak.
Tym bardziej, tym bardziej, że my tam będziemy z wszechobecnym okiem kamery i będziemy rejestrować wszystkich tych bawiących się również.
Zapomnieliśmy chyba jeszcze o Empiku, prawda?
Kto tam czyta w dzisiejszych czasach? Odłóż tą książkę.
No Piotruś, no że ty nie czytasz, to wiesz, to nie interesuje.
<laughs>
E, słuchajcie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Ale są jakieś gry komputerowe tam, przepraszam, jakaś tam.
Niestety dzisiaj będziemy e, o płytach muzycznych pokazywać wam felieton, ale wygrać można książki. E, książka, kolekcja romansów, na przykład tutaj mam taki e, zachęcający wtorkowy klub erotyczny, dwadzieścia jeden kroków do szczęścia.
Czy mogę zerknąć? Proszę. O, i to zaczyna mnie się podobać.
Jeżeli chcecie wygrać, piszcie na siedem dwa sześć zero jeden, w treści wpiszcie Empik i swoje imię i nazwisko. Książki są do zgarnięcia, do zgarnięcia są płyty, zaproszenia i wiele, wiele innych.
A potem znów oparł się o mahoniową szafę. Brzmi to naprawdę zachęcająco.
Znowu trudne słowa, o dzisiaj z hebanem i z mahoniem po prostu.
Chwila muzyki, a potem wracamy i będziemy... A M, no tak, przepraszam, to, tak, pani Marto, zgadza się oczywiście materiał z M P. Mamy, mamy sobie co tam ciekawego, jeśli chodzi o nowości muzyczne. Nie pomyliłem nic teraz? No to teraz pooglądamy.
To zapraszamy.
Wstawać!
Jak wszyscy wiemy, jest wszechobecna w naszym życiu, na każdym kroku nam towarzyszy. Czy to w M P trzy, czy to rano w radio, e, zawsze jest naszym towarzyszem. Dlatego teraz powiem trochę o nowościach i o najciekawszych rzeczach, które się pojawiły w ostatnim czasie. Najpopularniejszą obecnie płytą jest płyta z muzyką Fado, Fado Antologia. E, nie wiem, czy każdy kojarzy, co to jest fado. Fado to jest e, taka etniczna muzyka z regionu Portugalii, która w Polsce cieszy się niebywałym powodzeniem, e, niezwykle popularna, e, za sprawą takich wykonawców jak przede wszystkim Mariza. No i w tej chwili właśnie wydana składanka pokazuje, jak, jak bardzo ta muzyka się Polakom podoba. E, na drugim miejscu Aleksander Rybak, to jest postać, która e, zawojowała ostatnio Europę za sprawą konkursu w Eurowizji. Norweg ukraińskiego pochodzenia, grający na skrzypcach, bardzo ciekawa postać.
Muzyka mainstreamowa, ale jednak ciekawa. Przeboje na lato, to się skończyło, ale cały czas jednak ludzie chcą o tym lecie pamiętać. No i najpopularniejszy polski zespół na świecie, warto to podkreślić, Behemoth, który odniósł niebywały sukces przede wszystkim w Ameryce. Chciałem pokazać Państwu serię wydawniczą. To są bardzo różne płyty, bardzo różnych wykonawców. Tutaj jak widać Frank Sinatra, Ella Fitzgerald, Ray Charles, ale tych płyt jest o wiele więcej. Są to takie płyty, które stanowią pewne, pewną zbiorową całość ich dorobku. Cztery płyty to jest bardzo dużo, chociaż jak w przypadku Franka Sinatry nie do końca, ale, ale to jest bardzo dużo muzyki, także polecam. A na koniec coś, co naprawdę lubię, to jest taka moja propozycja, e, składanka Nouvelle numer trzy. Po raz pierwszy ta składanka jest w Polsce. To jest składanka z muzyką, e, można powiedzieć, że alternatywną, e, ale bardzo ważna dla nas, ponieważ e, została zaproszona na nią Ania Dąbrowska. E, jest to wielkie wyróżnienie, Anię Dąbrowską bardzo cenię, a w ogóle muzyka na tej płycie jest bardzo ciekawa, także polecam to ode mnie. Dziękuję.
Wstawać!
No już w takim razie wiemy, e, jakiej muzyki słuchać, a ty czego prywatnie słuchasz?
No, słucham rodziców, staram się przynajmniej na co dzień. Jeśli chodzi o moją ulubioną płytę, to jest to płyta marmurowa z napisem Będzie żył wiecznie w naszej pamięci.
Przecież powiedziałeś przed chwilą, że Power of Trinity to jest twoją.
No Power of Trinity oczywiście, no ale to oni wydali płytę? Myślałem, że na kasecie cały czas nadają.
Tak, tutaj mamy nawet w nagro...
<laughs> A jest, no.
<laughs> mamy nawet w nagrodach zespół Power of Trinity.
Power of Trinity, tak. To jest znany zespół, więc bardzo ich lubię.
A słuchał.
Wokalistę lubię, gitarzystę lubię.
Tak, ja lubię fasolki bardzo. Tutaj podpowiada wdawca, który mnie zna. E, słuchajcie, no jeżeli wy też jesteście fanami muzyki, no to co?
No właśnie.
No to proste rozwiązanie jest. Trzeba wysłać S M S na numer siedem dwa sześć zero jeden, w treści wpisując Empik i swoje imię i nazwisko i tutaj będziecie mieli do wyboru, do koloru. A czy chciałbyś sobie posłuchać The Best of Pop hitów?
Nie, dziękuję. Jeśli jesteście fanami listów elektronicznych, natomiast to adres mail wstawaj małpa patio t v kropka p l i na przykład Paweł z Justynowa. Chłopcy się starali, a wyszło jak zawsze. To jeśli chodzi o reprezentację Polski w piłkę nożną, mam wrażenie.
Tak, widzę, dzisiejszy poranek zdominowała naprawdę piłka nożna.
I to, co mi się... Tak, no wiesz, to myślę, że w całym kraju to jednak mimo wszystko będzie temat póki co. To, co bardzo mi się spodobało, Michał z Bytomia, a kto umarł, ten nie żyje. Też pasują do naszej reprezentacji w piłkę nożną. Ostre to słowa, wiesz skąd one pochodzą, moje drogie dziecko?
Nie mam pojęcia.
Z psów, filmu Psy Pasikowskiego.
Myślałam, że tutaj jakąś literaturą chcesz mnie zaszokować. A to...
No to jest ta literatura, tekst kultowy jak najbardziej. Więcej y, maili jak najbardziej przyjmiemy, wszystkie zjemy. Y, wystarczy je wysłać pod adres mail wstawaj małpa patio t v kropka p l.
Ale chyba ważniejszy jest nasz numer Skype. Jeżeli chcecie z nami sobie pogadać, to e, wysyłajcie do nas, znaczy dzwońcie. E, nasz login na Skype'ie to poranek w patio, pisownia łączna, a my czekamy na was z wami. Chętnie podzielimy się e, naszymi emocjami i odczuciami odnośnie wczorajszej przegranej, ale i zwycięstwa, bo w siatkę jednak udało nam się wygrać.
No to posłuchajmy w takim razie jakiejś skocznej muzyki, no bo jednak były dwie przegrane, a tylko jedno zwycięstwo, jeśli chodzi o reprezentację, no to potańczmy trochę, tylko żeby to nie był taki taniec, wiesz, Eleny trochę, no ale nieważne. Chwila muzyki, a zaraz potem nasi szanowni goście i o piłce nożnej, choć nie tylko.